W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, moje serce tak pełne jest skruchy i żalu za popełnione grzechy. W Wielkim Poście mam okazję przemyśleć wiele spraw, zatrzymać się i uświadomić, jak bardzo Cię ranię. Przepraszam za wszystko. Nigdy więcej nie chcę być przyczyną Twego bólu. Chryste, kocham Twój święty krzyż. Klęcząc przed nim postanawiam się zmienić, tym razem naprawdę. Pragnę w końcu dotrzymać danego Ci słowa, nie łamać obietnic danych komuś, kogo darzę tak wielką miłością. Panie, błagam o Twe cudowne miłosierdzie. Wiem, że tylko dzięki Twojej łasce mam szansę poprawy. Jezu, umarłeś za moje grzechy. Każda Twoja rana to mój zły wybór. Pamiętam o wszystkim, co dla mnie zrobiłeś. Każdego dnia pragnę żyć Ewangelią, być prowadzoną przez jej słowa. Zbawicielu, już nic nie będzie ważniejsze od Ciebie. Ty do końca moich dni będziesz moim światłem, wskazującym mi drogę. Panie, proszę, okaż mi swą litość. Zawierzam się Twemu kochającemu sercu, ufając, że mnie nie odtrącisz, że po raz kolejny przyjmiesz mnie z otwartymi ramionami, jak syna marnotrawnego. Zrobię wszystko, by być jak najbliżej Ciebie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!